Cześć! Ktoś się kiedyś zapyta, po co się jedzie do MALO? Taki kawał drogi W takich ciężkich warunkach. To nie tylko po to, żeby sprawdzić się jako motocyklista, czy też radę bo to jedna z najniebezpieczniejszych dróg świata. Ale myślę sobie, po to, żeby zobaczyć taką górinę właśnie po to tu się jedzie żeby zobaczyć koniec świata No, cause i'm more Shamamazin To wszystko musi być konkretne. A więc burza to już konkret. I z musi być. I w ciągu pół godziny ziryskiego nieba zrobiło się to. No i taka sytuacja. Jesteśmy wysoko. Tam w dole jest udabno. Ten pasmo tutaj, to jest granica gruzińsko armeńska Za tym wzgórzem jest tam to ostatnie najwyższe z tam jest klasztor Dawid Grydzia. A niesamowite krewrazus. Фу. Muszę to powiedzieć, k***a dojechałem, o boże, to było ciężkie, bo no to wygląda jak 7 szczęści. ja też, a to tak jak stare Amala. My moolah.